Raz lewa, raz prawa i kółeczka. Lewa ręka, lewa. Jeszcze nigdy nie miałem takiej dużej grupy, powiem szczerze. Dobrze, chwytamy się za łokcie, rozciągnąć. Wytrzymanie bioder i drugą.
Przepraszam bardzo, a pana to małżonka już rano rozgrzała, że pan się nie rozgrzewa teraz?
I dwa. Druga, środek, trzy, cztery.
Czy ktoś to nagrywa? Tak, widzę, że jest to nagrywane, bo ja sam chętnie zobaczyłbym to później.
Dobrze.
Mam nadzieję, że pan
Na 3, 4. I teraz na
Tell me what's so easy about coming to say goodbye.
10. I wszyscy oklaskujemy uczestników drugiego półmaratonu Termy Uzdrowisko Ciechocinek, a także tych, którzy biegną na dystansie o połowę krótszym. I tych Termy Uzdrowisko Ciechocinek, a także tych, którzy biegną na dystansie o połowę krótszym. I tych, którzy...
There'll be three white horses in a line. There'll be three white horses in a line. There'll be three white horses when you go that way. You will need somebody when you come to die. Not desperation that we're greedy. It's just a need we're feeding before we say goodbye.
Temu, co pojawili się tutaj przy niebieskim namiocie organizatorów przy balonie Skarbnika.
You're gonna miss me in the evening. You know we need Somebody when you come to die, it won't be needed. Somebody when you come to die.
Pierwsze 10 km bieg był no jeszcze z czołówką, 4 czy 5 osób biegło w dosyć zwartej grupie.
Że staramy się dać z siebie, no jeśli nie wszystko, to bardzo dużo. Teraz zrobimy sobie małą próbę pomiaru głośności oklasków podczas biegnięcia kolejnego zawodnika.
Po 10 kilometrach trochę stawka się rozerwała.
To będzie taki specjalny prezent od Państwa dla zawodnika. Proszę, proszę. Sami strażacy tutaj w czołówce dobiegają do linii mety. Ja nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, ale dla niektórych biegaczy wysiłek, wycieńczenie biegiem jest tak duże, że Państwa oklaski w sytuacji, gdy oni już z zamkniętymi oczami biegną, są jedynym wyznacznikiem trasy. Więc jeśli nie będziecie... Jeszcze trochę, jeszcze trochę! No i dla tych dwóch kolejnych także! Brawo, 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 brawo! 70 decybeli w tym momencie! Ale to chyba dlatego, że pan sędzia blisko mnie stał i tak głośno klaskał. Biegają. Jak długo trzeba biegać, żeby pobiec dyszkę taką? No to dobrze, miesiąc wystarczy? A, tylko pamiętajcie panie, żeby cipy odpiąć od sznurowadeł, bo ja tu panie zagaduję, a panie zapominają. Już są ustawieni operatorzy kamer, którzy tak wielkim zapałem chyba wiem dlaczego. W charakterystycznym samolotowym finiszu na linii mety. No i wspólnie tutaj z panem Adamem Banaszakiem, z radnym naszego Sejmiku Wojewódzkiego. Kolejny zawodnik na mecie półmaratonu. Zawodnik z wysokim bardzo numerem startowym, bo z numerem 5 z Ciechocinka, pan Maciej Krajewski. A to ci niespodzianka. Tak się wszyscy cieszą, jakby się nie spodziewali tej nagrody.
No, pan Marcin w podwójnej roli nagradzającego, a także dokumentalisty, fotoreportera. O opuszczenie podium chyba. Słyszałem, że gdzieś tam w restauracji nalewają szampana do pucharów. Można szybko pobiec. Gratulujemy, dziękujemy pięknie jeszcze raz brawami. Najlepszy zawodnik powiatu, mieszkaniec nie. A teraz czas nagrodzić najlepszego biegacza, mieszkańca województwa kujawsko-pomorskiego. Wręczy tę nagrodę pan prezes Marcin Zajączkowski z Przedsiębiorstwa Uzdrowiska Ciechocinek. A tym zawodnikiem jest oznaczony numerem 543 pan Tomasz Polański z Bydgoszczy. Pan Tomasz Polański. Czy to pan biegnie? Tak, biegnie pan Tomasz. No, jakby pan tak biegł dzisiaj na trasie, to myślę, że tej nagrody by nie było, ale chyba obuwie pan zmieni na mocno wczasowe. Zapraszamy, zapraszamy. Najlepszy zawodnik z województwa kujawsko-pomorskiego. Biały rower dla pana Tomasza Polańskiego. Mój rocznik, panie Tomaszu, 7-5, piękny rocznik. Klub Ciepłowód Bydgoszcz, czas godzina 16 minut i 6 sekund. Dziękujemy paniom bardzo i przechodzimy do kolejnej kategorii wiekowej K30-39. I tutaj miejsce trzecie pani Magdalena Różyk z Gdyni. Miejsce drugie pani Katarzyna Dordzik, także z Gdyni, a zwyciężyła w tej kategorii wiekowej pani Joanna Modrzyńska z Łodzi. Zapraszamy wszystkie trzy panie do nas na podium. Prosimy, prosimy, szanowne panie. No i śmiało. Któraś z pań musi dać sygnał. O właśnie. I teraz rozbrzmiewają oklaski tradycyjnie. Statuetki i upominki ufundowane przez sponsorów. Jeszcze raz brawa, tak aby przyćmić dźwięk fotograficznych fleszy. Pamiątkowe zdjęcia. Dziękujemy paniom pięknie i przechodzimy do dekoracji w kategorii K40-49. Także najlepsza trójka. Najlepsza zawodniczka naszego półmaratonu. No, będzie musiała rozwikłać dylemat, czy wrócić samochodem, biegiem, czy może rowerem.